Cześć, z tej strony Arek, witamy na relacji kolejnej z treningów, ale tym razem ze szkolenia. Jesteśmy już po pierwszej rozgrzewce fizycznej, tak żeby uczestnicy byli rozgrzani. Za busem Oskar już robi przeszkolenie teoretyczne, żeby każdy wiedział, jak ma się zachowywać na motocyklu, a później będę Wam starał się pokazywać, jak to wygląda w praktyce. Pogoda jest bardzo fajna. Myślę, że w drugiej godzinie od 10 do 11 pojeździmy też na dworze. Ja już nie mogę doczekać dzisiejszego treningu i szkolenia. Zapraszam do oglądania. Mamy praktycznie 40 minut treningu z elementami szkolenia. Oskar praktycznie każdego ma na oku, każdego instruuje, każdemu pomaga poprawić tą pozycję. Na pewno nie jest łatwo, jak jest minus 8 stopni i po prostu hala jest jeszcze chłodna, opony niedogrzane, ale już widzę, że wszyscy już łapią fajną przyczepność, poprawieni są przez Oskara i to zaczyna działać. Ja też się już przebieram i wsiadam sobie na Kayo Mini GP. Myślę, że jakiś delikatny trening się zrobi i ponagrywam na pewno uczestników, którzy biorą udział w naszym szkoleniu. Po teorii na pewno trzeba mieć praktyka. Praktyka jest bardzo ważna, szczególnie w takiej temperaturze, gdzie jest chłodno. Trzeba umiejętnie dogrzać opony i trzeba pracować prawidłowo na motocyklu, żeby nie wpadać w poślizgi. Więc myślę, że dzisiaj każdy uczestnik wyniesie naprawdę dużo. No i chyba każdy zaliczy glebę łącznie ze mną. Jesteśmy już po pierwszym szkoleniu na pitbike'ach na torze kartingowym K1 Opole. Jeździliśmy w środku. Oskar Wzniósł się naprawdę na wyżyny, starał się każdego, dosłownie każdego po kolei ściągać, instruować, poprawiać. Kiedy zrobili dobrze, była okejka, kiedy nie było dobrze, ściągał. Przez 2 godziny naprawdę miał dużo pracy, ale ja jestem zadowolony i pewnie Oskar też, że uczestnicy zaliczyli bardzo duże postępy. Mam nadzieję, że dwie osoby młodsze wejdą znowu do teamu, wejdą do grupy, do szkółki, w cudzysłowie, bo nie mamy szkółki, ale mamy treningi. Przyjeżdża instruktor Oskar Kubicki i staramy się rozwijać tych chłopaków i dziewczyny. Była też z nami dziewczyna Nina, bardzo Ciebie serdecznie pozdrawiam. Wiem, że dała się namówić na kategorię Kids na drugą rundę HUSATOR Cup, która będzie Iron HUSATOR Cup, która będzie we Wrocławiu. Więc widzimy się już za tydzień, mam nadzieję, we Wrocławiu na drugiej rundzie, że jeszcze się pozapisujecie do środy i zorganizujemy bardzo fajne zawody, gdzie będzie grupa Open, będzie grupa Kids i będzie grupa Zawodnik i każdy będzie mógł walczyć o nagrodę główną, jaka jest 500 zł. Więc co, do zobaczenia, cześć.